Spędziłem godzinę A F K w tym pokoju i nie uwierzycie, nic się nie stało! <laughs> Cześć, drodzy, jestem dizowskyy, a to jest kolejny odcinek z Evil Nun The Broken Mask, czyli naszej pecetowej, ultra realistycznej wersji Złej Zakonnicy. I ostatnio wyszła aktualizacja ze szczurami. Szczury od razu mi się kojarzą z pierwszym filmem Wojrka, który nosi właśnie tytuł Szczur. Chyba tak to było. W każdym razie, to oznacza, że jesteśmy coraz bliżej zakończenia, a dokładnie mówiąc ucieczki balonem, przynajmniej tak zapowiedzieli nam to Kepleriansi, ale dzieli nas od tego jeden skrawek maski. Tak, jeżeli zapytacie mnie, czy tutaj siedziałem pół godziny, to faktycznie tak było, ponieważ e, byłem A F K, gdyż mam tutaj do ogarnięcia e, jedną inną gierkę i myślałem, że ona się pobierze w tym czasie, ale się nie pobrała, więc oczywiście e, my mamy teraz zupełnie inne zadanie. Muszę odnaleźć Grala po to, by dalej móc grę przechodzić. Oczywiście Grala nie ma w najlepszym możliwym miejscu. Miałem nadzieję, że go tutaj odnajdziemy, ponieważ jest to właśnie jedno z możliwych miejsc, w których tego Grala możemy mieć, a to oznacza, że muszę się teraz naprawdę naszukać, żeby w ogóle go znaleźć, a i pewnie będziemy musieli jeszcze wyjść poza teren tego budynku, znając życie, dlatego musimy iść na górę. Oczywiście musiało coś spaść. Otwieramy sobie wszystkie przejścia i sprawdzamy, gdzie Grala mogła nam teraz zakonnica ukryć. Niestety nie dostaliśmy w tym miejscu Grala, tego się raczej spodziewałem.
Time to eat, little worm.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj jest, jak ona się tam zakamuflowała? Pokażę wam trik. Patrzcie na to. Cyk. Widzicie to? Profesjonalista. Oczywiście prawie zginąłem <laughs> przez to.
Is that?
Ale udało się uciec. Chociaż wiecie co? Sprawdzę, czy przypadkiem Grala już nie mamy odblokowanego. Bo... Nie, teraz właśnie nie będą, czy Grala odblokowałem ostatnio, czy też nie. Czy byłem na tyle sprytny, żeby tego Grala sobie dać z powrotem? Nie, nie wydaje mi się, więc może lepiej go jednak poszukamy. I oczywiście pół godziny odcinka to będzie szukanie Grala, więc spotkamy się już w momencie, kiedy Grala e, zobaczymy. To otwarte. A to od kiedy działa? Maszyna z kolą. Coś... A! To zadziałało. Jeszcze tylko kilka razy i mamy darmową zakonnicę kolę. Co ja mogę z tym zrobić? Nic. Ale mogę to bezpiecznie zostawić, bo oczywiście to nie jest granny z remake'a, która nam kradnie wszystkie rzeczy, jak popadnie. Rozejrzymy się od razu tutaj, czy nic nie ma. Jeszcze przyjechała druga zakonnica, co oznacza, że możemy mieć problemy. Możemy mieć problemy, ponieważ ktoś mnie goni i nie ma żadnej muzyczki, która sugerowałaby, że... Kurczę, da się to otworzyć? No nie no, fantastycznie! Śmierć na sam początek. Jest! Po raz pierwszy go złapałem w przeciągu mniej niż dziesięciu minut, więc widzimy się już w bunkrze i zobaczymy, jakie jest nasze dokładne zadanie. Nie wiem, czy wejście tutaj było dobrym pomysłem teraz.
What?
Co jest?
Eee. No, teraz zadziałało, no kurczę. Gra ostatnim razem płata mi figle i to mnie niepokoi. Jest bardzo niepokojące. Ostatnia część. Jeszcze jakiś domek narysowany. I fioletowe drzwiczki na strych. To ja wiem, gdzie one są. To akurat kojarzę. Thieving Rat. Eee, pralnia była tak mała, że... Ale nas jest tutaj coraz więcej i więcej. Odkąd pobrudziłem swoje ręce fa farbą... Kurczę, no nie doczytałem. Nawet po angielsku tylko nie zdążyłem przeczytać. Nie pozwalaj mi dotknąć niczego, odkąd pomalowałem swoje ręce farbą. Chcę stąd wyjść, chcę zdjąć tą głupią maskę, ponieważ nie mogę przez nią dobrze oddychać. Nie chcę, żeby ta głupia zakonnica porywała więcej dzieci. Chciałem, żeby ktoś to przeczytał, chcę iść do domu. Oczywiście wiadomo, że ta osoba nie uciekła, ponieważ dalej jest tutaj na miejscu z nieznanych powodów tak naprawdę. No bo teoretycznie mogłaby uciec i powiedzieć, no siema, taka zakonnica porywa dzieci i może ktoś coś z tym zrobi. Mm, wiecie co, kojarzę, że to musiało być w tym budynku. Tylko nie jestem pewny, gdzie dokładnie. Jeszcze ktoś gdzieś tutaj hałasuje. Czy nie było tu? Nie? O, tutaj, dolo. To idziemy sprawdzić, co dalej. Bo ja coś kojarzę z tymi szczurami, że było w oryginalnej. Gratulacje! Idzie ci bardzo szybko. No fest, szybko, ja ile grala szukałem. Eee, musimy powstrzymać... A. Dobra, to my tworzymy sobie teraz specjalnie ten pistolet na gumy, e, żeby znaleźć szczura i potrzebujemy kolejnego, kolejnej rzeczy, więc tak, musimy znaleźć e, złodziejaszka, szczura złodziejaszka. Jest zamknięty wraz ze swoimi kumplami na strychu. Następnie musimy stworzyć pistolet na gumę. Potrzebujemy nunkoli, gumy i zabawkowego pistoletu. To, to nie będzie takie proste. Znaczy, <laughs> nie jest takie trudne. <laughs> Zamknijmy to, bo mi się wydaje, że ona tutaj idzie. O, oczywiście specjalnie pewnie daję tutaj tego wenta, żeby można było bez problemu powiadomić zakonnicę. Siema, przyszedłem, możesz mnie zacząć gonić. Pytanie, jak szybko się dowiemy, gdzie są szczury, właśnie miałem mówić. Dobra, teraz jest taka sprawa, że szczurów mamy tutaj trochę więcej niż się spodziewałem, co może być problematyczne. Dobra, mamy już jedną z rzeczy, których będziemy potrzebować, więc ja bym sobie ją tutaj spróbował zagrować. Może dzięki temu, że kucam, to mnie nie zauważy, jestem mniej widoczny. Ty, faktycznie!
E, szczur, który jest nam potrzebny, jest podświetlony. To jest szczur z Czelabińska. Mamy jakiś dodatkowy klucz tutaj, którego nie widziałem wcześniej. On tutaj był? Czy jeden ze szczurów go przypadkiem zostawił? Bo teraz... Ej. Ty jesteś większy niż bochen chleba! To są faktycznie jakieś szczury z Czelabińska. Mm, pewnie będziemy potrze- potrzebować jeszcze receptury do tego wszystkiego. To wiecie co, to ja sobie to zacznę znosić. E, w sumie, którędy byłoby najszybciej. Myślę, że tędy w dół. No, to byłoby chyba najlepsze, co mógłbym teraz zrobić. Poznoszę sobie to, bo to było mniej więcej, mniej więcej... Sklerozo Przemek. Gdzie to było? Chyba tutaj. Nie, to nie te drzwi w ogóle były. Czekajcie, tutaj na pewno nie. To było po drugiej stronie, ale wiem, że dało tam się dotrzeć tędy. Bo tu było jakieś tajne przejście, nie? O, bingo, mamy to. No tu było to przejście i tutaj się to wrzucało, więc jednak pamięć mnie nie myli. Wrzućmy to tutaj, mamy pierwszą rzecz. Oczywiście kola również tutaj powędruje, no bo wtedy nam zostanie już tylko znaleźć yy, pistolet zabawkowy, ale to chyba nie będzie problem, bo mamy klucz do tego, także raczej spoko. Dobrze, że to tutaj jest oznaczone, ale yy, z jakiegoś dziwnego, nie, nieznanego mi powodu poczułem chęć sprawdzenia tego. Może zobaczyłem to na jakimś trailerze i utkwiło mi to w pamięci. To jest wysoce prawdopodobne. Mamy już dwie rzeczy. Potrzebujemy jeszcze receptury oraz samego pistoletu zabawkowego, żeby dzieci w pralni mogły nam go złożyć, a następnie wrócimy tutaj na polowanie na bestie. Jesteśmy na górze, oczywiście zakonnica jest też tutaj. My idziemy w tu, bo tego zamknąć już się nie da niestety. Zbieramy klucz, który został gdzieś tutaj. I mam nadzieję, że ona nie poszła za nami. Ale z pewnością poszła. Nie odpuściłaby nam, już się przestraszyłem tego jednego szczurka. Uwaga. Otwarte. Dalej jedna. Ojej, no niepotrzebnie pohałasowałem. Dalej nie mamy receptury, więc ona musi gdzieś tutaj jeszcze być. Mm, wiecie co? Poszukam jej, jak już to zaniosę może, co? Może uda nam się bez śmierci to przejść? To nie będzie jeden z krótszych i przyjemniejszych chapterów, na to wychodzi, chociaż nie mówmy hop. Nie bez powodu mamy możliwość załadowania tego pistoletu ponownie. W razie potrzeby wyeliminuję zakonnicę na jakiś czas, jeżeli będzie tutaj nam psocić za bardzo.
Czekaj, to w sumie najszybciej jest tędy mimo wszystko. No tak, no to ja zrobiłem niepotrzebne okrążenie. Ponownie. Ale patrzcie, cyk i gotowe. I wracamy na górę. Na samą górę. Nie dość, że kurczę, grala dostałem dzisiaj szybko. Dostałem wszystkie itemki dosłownie pod nosem. No nie, cudowny dzień się zapowiada po prostu. Tutaj da się to otworzyć? Nie da się tego otworzyć. Znaczy ogólnie ta szkoła mi się bardziej podoba niż w jedynce, ale znaczy w jedynce niż w części tej grze mobilnej. Jednak powiem wam, że tamta mobilna miała jednak ten taki klimat granny po części, który powodował, że przechodzenie tej gry było nie tylko ciężkie, ale też czasami straszne. No nie no, ta bestia tutaj naprawdę jest szybka, więc trzeba będzie się uzbroić w cierpliwość przy strzelaniu, ale proszę bardzo, nawet coś takiego dostaliśmy. To dosłownie tak jakby te szczury mówiły, Przemek, uratuj nas. A w ogóle gdzie jest zakonnica? Ona gdzieś sobie poszła? Jej nie ma. Czuję się, jakbym przychodził to na practice, ale jesteśmy na normalu. Wziąłem normal, żeby dzisiaj psycha mi nie siadła. Bo mnie czeka jeszcze coś strasznego do przejścia. Moment, moment. Tędy idziemy. No jak nic, ona gdzieś poszła? Albo ją przejechało auto, dostalibyśmy raczej powiadomienie. Pyk, start i lecimy. I jestem ciekaw, jak ona zareaguje na to, jak jej strzelę w łeb z tego. Chociaż nie wiem, czy przypadkiem nie mamy tutaj jeszcze jednej rzeczy do zrobienia, a mianowicie naładowania tego, ale to bez różnicy, bo tam mamy na górze kulki, więc wszystko jest git. Dobra, ile mam amunicji? Na S strzela. Ty! Robimy napad! <laughs> Celuję do ciebie, celuję do ciebie! Ej! Zamknę oczy i wszystko będzie w porządku. Jest! Działa. Działa. Ja się bałem, że... No bo ja chciałem strzelić na tamtym klawiszu, okazuje się, że no nie, Przemek, idioto jeden. Gdzie jest zakonnica w ogóle? Tamtego to w ogóle nie interesuje, nie? Otwórzmy sobie te drzwi przy okazji, chodźmy tędy. Może ją znajdziemy. Może poszła spać. Może powiedziała, że Przemek, tyle ci sprawiłem problemów. Niech to będzie twój ostatni dzień, kiedy wszystko pójdzie po twojej myśli.
To on musi mieć ten fragment maski jakoś na sobie. Wcześniej o tym nie pomyślałem. Mam dziwne wrażenie. Słyszycie te dźwięki? Mam wrażenie, że za zakonnicy coś się stało. Musimy to sprawdzić. Czy to oni tak robią? Jak to on się porusza za szybko? Nie rozumiem teraz. Jakie ja zajęcie mogę znaleźć szczurom? Teraz to chyba właśnie gra powiedziała czas utknąć na chwilę i to wygląda jak ser. Pierdzielisz, że to... Nie gadaj, no... Człowieku! Przecież ja bym tego w życiu nie zgadł, gdybym tego nie zauważył przypadkiem. Ale ja nie chciałem cię zabić, szczurku. Nie chciałem, ej. Co jest? Nie mogłem tego dropnąć. Dobra, mamy tą maskę w końcu. Ale gdzie jest zakonnica? To jest zagadka, której się nie da rozwiązać. Normalnie ona się przecież zawsze tepała za nami wszędzie. I nie żebym narzekał, nie? Normalnie bym tą grę zrestartował, jakby nie było przeciwnika, ale wiecie, drugi raz przechodzić to samo, wiedząc gdzie co jest, to już wiecie, to, to już jest co innego. Dobra, może za wcześnie powiedziałem, że jej nie ma. Nie no, a może jej nie ma faktycznie?
What I have vowed I will pay. Salvation belongs to
Może zakonnica siedzi na kiblu. No mówię wam, ona gdzieś tutaj mnie zobaczyła.
Go back to your room, or I'll throw you off a cliff!
A tutaj jesteś! Dobra, wracam do pokoju, nie ma problemu. Nie ma problemu, słuchaj, nie musisz mi dwa razy powtarzać. Idę tam. Yo! Co tu się dzieje dzisiaj w tej grze? Zamykam drzwi. I zamykamy sekretne drzwi. Nie wiem dlaczego my to zamykamy zawsze na guzik. Ale to już ostatni fragment maski. Czy będziemy mogli jej od razu użyć? Oto jest pytanie. Bingo. Maska została złożona. A zatem i ofiara musi być słona. Znaczy, co ty gadasz, Przemek?
Mm, przeszło znowu prze... A maska potrzebuje energii, a my musimy przejść w takim razie przez drzwi pamięci. Jak to w przyszłości narobili smaka i tyle. To są kolejne wspomnienia, ale tym razem w kolejnej aktualizacji to będzie. Dobra. No mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek, bo prosiliście na Discordzie o niego, żebym nagrał tą aktualizację. Myślałem, żeby ją nagrać dopiero wtedy, kiedy wyjdzie już pełna wersja, ale no jesteśmy już tutaj, więc tak naprawdę ostatni odcinek to już będzie ucieczka balonem, mi się wydaje, ale nie wiem, ile pełna wersja doda kontentu, więc jeżeli na przykład się okaże, że doda dużo kontentu, to sobie jakiegoś live'a zrobimy najwyżej z przejścia wszystkiego do tego samego momentu, w którym jestem teraz. Ale na razie was żegnam, do zobaczenia kolejnym razem. Po i cześć!